Witajcie, moi drodzy, to ja, Anna. Dzisiaj razem z Elsą. Hej! Będziemy bawiły się naszymi lalkami. Jak widzicie, one aktualnie tańczą balet. Czy chcecie się z nami pouczyć także części ciała po polsku i po angielsku, a także nazw ubrań do baletu? Co wy na to? Macie ochotę? Myślę, że tak. To co? Zaczynamy? Każda z nas po kolei ubierze jedną z baletnic. A ja najpierw opowiem Wam o tym, jakie części ciała pracują u tych tancerek. Świetny pomysł, Anna. Zaczynaj! Okej, tutaj mamy pierwszą baletnicę. Na samym dole są jej stopy. Ona stoi na stopach. She's standing on her feet. Ona stoi na swoich stopach. Feet to stopy, a foot to stopa. Foot, stopa. Feet, stopy. To są jej nogi. Her legs. Jej nogi. Legs. Nogi to legs, a jedna noga to leg. Leg lub, lub legs. Tutaj baletnica musi zginać kolana podczas skoków. Kolana po angielsku to knees. Kolana. Knees. A jedno kolano to a knee. Kolano. A knee. Kolana. Knees. Tutaj baletnica ma brzuch. A belly. Tu ma brzuszek. A belly. Tutaj baletnica podnosi do góry ręce. To są ręce, hands. Arms to ramiona. Arms, ramiona, ręce, hands. A dłonie, które ma nad głową, to palms. Dłonie, palms. Jedna dłoń to a palm, a dłonie to palms. Jedno ramię to an arm, a ramiona to arms. Tutaj oczywiście ma głowę, a head, głowa, a head. Na głowie znajdują się oczy, eyes, a pair of eyes, para oczu, an eye to oko, eyes, oczy. Jest też nos, czyli nose, a nose i usta, a mouth. Głowa znajduje się na szyi, a neck, a neck to szyja. E, Okej. Aha, no jeszcze mamy uszy, ears. Uszy to ears, a jedno ucho to an ear. A na głowie każda baletnica ma oczywiście włosy, hair. To co? Biorę najpierw moją baletnicę. Mm. Chciałabym jej założyć fioletową sukienkę. Mam tutaj coś takiego, idealnie się nada. Fioletowa sukienka to po angielsku a purple dress. Fioletowa sukienka, a purple dress. I siup.
Oho, elegancko. Mhm. Moja lalka ma fioletową sukienkę, a purple dress. Teraz założę jej fioletową koronę, a purple crown. A purple crown. Aha, i purple crown idzie na głowę, on a head. Cyk, pięknie. Moja lalka już prawie ubrana. Potrzebuję jeszcze tylko butów. Mam dla niej parę różowych baletek. A pair of pink ballet shoes. Ballet shoes to baletki. Na jedną stopę, one feet. Mhm. Jak ulał. I druga stopa, a second feet. I cyk. Gotowe. Elso, czy chcesz ubrać następną lalkę? Oczywiście. Ja chcę mojej baletnicy ubrać niebieską tiulową spódnicę. Po angielsku taka spódnica nazywa się a tutu. Tiulowa spódnica do baletu to a tutu. Aha, zakładam a tutu baletnicy. Świetnie. I teraz na górę założę jej mm, może bluzkę, także niebieską. To będzie niebieska bluzka, a blue blouse. Właśnie taka. <laughs> Zgadnijcie, dlaczego wybieram niebieski kostium. Sama taki mam. Niebieska bluzka, a blue blouse. Aha, trzeba to dobrze dopasować. Mhm, prawie idealnie. Ok, założę jej też takie niebieskie skarpety. One sock, jedna skarpeta. Mhm. One sock on a leg, jedna skarpeta na nodze. I second sock on a leg, druga skarpeta na nodze. Ok, moja baletnica gotowa. Anno, chcesz się zająć ostatnią? Bardzo chętnie, mam pomysł na świetny strój. Mam tutaj różową sukienkę, a pink dress. Ach, nie, to jest sukienka, czyli skirt. To jest sukienka dress, a to jest skirt, jest od pasa. Różowa sukien-, różowa spódniczka, czyli pink skirt. Oho, już jest na nogach mojej baletnicy. Mm. Do zestawu potrzebuję różowej bluzki albo koszulki. E, różowa koszulka, a pink shirt. Oho. Ach, spadło. Próbujemy jeszcze raz.
Mhm. Pink shirt na miejscu. E, chciałabym też założyć mojej baletnicy różowe włosy, różowe kwiaty we włosy, a pink flowers. Aha, takie różowe, różowe kwiaty we włosach, pink flowers. No i cóż, założymy też baletki. A pink ballet shoes. Jeden but. Opa. One ballet shoes on the feet i second ballet shoes on the feet. Już leci. Oho, to nie tak łatwo nałożyć. Gotowe. Świetnie! Nasze lalki są już ubrane. Wyglądają pięknie. Pamiętajcie. Głowa, a head. Na głowie są włosy. Hair. Znajdują się tam także tam uszy. Ears albo ucho, an ear. Jest też nose, e, czyli nos, a nose i usta, a mouth, a także oczy, eyes albo oko, an eye. Głowa znajduje się na szyi, a neck. Tutaj mamy ręce, hands albo ręka, a hand. Są dłonie, palms albo a palm, czyli dłoń. I ramiona, arms albo ramię, an arm. Jest belly, brzuch, a belly. Mhm. Są nogi, legs albo a leg, noga. Są kolana, knees albo jedno kolano, a knee. No i są stopy, feet albo jedna stopa, foot. Dzięki za tą lekcję. Uwielbiamy ubierać lale, także zapraszamy na dalsze ubieranki. Na razie, pa pa!